Myśliwi zrzeszeni w Polskim Związku Łowieckim w Tarnobrzegu dołączyli się do zbiórki na leczenie Igi Kaczmarczyk. W piątkowe popołudnie Dawid Szymański i Robert Bąk reprezentowali związek i przekazali na ręce rodziców Igi symboliczny czek na kwotę 3000 zł. Myśliwi zapewnili, że jeszcze wesprą opatowiankę zmagającą się z okrutną chorobą. Członkowie Polskiego Związku Łowieckiego w Tarnobrzegu corocznie organizują tak zwaną myśliwską paczkę, którą otrzymują osoby potrzebujące wsparcia. W tym roku postanowili pieniądze przekazać na leczenie Igi Kaczmarczyk. Dawid Szymański z Polskiego Związku Łowieckiego, Zarząd Okręgowy w Tarnobrzegu, jest dumny ze swoich kolegów myśliwych, którzy nie poskąpili własnych środków na wsparcie maleńkiej Igi.
W tym roku mamy troszkę inną myśliwską paczkę niż w ubiegłym. Postanowiliśmy nasze pieniążki przeznaczyć właśnie na pomoc Idze Kaczmarczyk. No myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa i zachęcam wszystkich ludzi o dobrym serduszku, żeby również pomogli tej rodzinie, tak jak my pomagamy. No wszyscy myśliwi prowadzą ogólnopolską taką akcję myśliwską. W tym roku również mamy sponsorów nawet spoza Polski. Trzymamy kciuki za Igę, za rodziców, za wytrwałość, bo to jest, myślę, że to jest bardzo szczytny cel, co robimy. Chcemy im pomóc i będziemy pomagać. Wszyscy myśliwi się na to też składali, a zebraliśmy, to chcemy przeznaczyć 3000 zł, ale poniekąd jest więcej pieniążków, którą też przekażemy. Dla nas może to jest mało, a dla niej to tak naprawdę jest dużo.
Łowczy okręgowy Polskiego Związku Łowieckiego w Tarnobrzegu Robert Bąk poinformował, że Tarnobrzeski Związek Łowiecki jest bardzo aktywny w niesieniu pomocy. W tym roku myśliwi oprócz Igi wesprą dzieci w rejonie Donbasu na Ukrainie oraz żołnierzy pełniących obecnie służbę na granicy polsko-białoruskiej.
Myśliwi to też grupa społeczna ludzi, którzy znają potrzeby społeczne, wiedzą, jak oddziaływać. W tym momencie pomagamy Idze, ale już mogę powiedzieć to, że za kilka dni startujemy z myśliwską paczką na Ukrainę, do Donbasu, gdzie pomożemy w rejonie wojennym, bezpośrednio na linii frontu dzieciom, które są szczególnie pokrzywdzone przez wojnę. I powiem szczerze, jesteśmy jedyną organizacją, z tego co wiem, na dzień dzisiejszy w kraju, w Polsce, która w tym rejonie będzie pomagała tam właśnie. Teraz także planujemy akcję pomocy na przykład żołnierzom stojącym przy granicy z Białorusią, gdzie będziemy dostarczać dziczyznę jako posiłki.
Wzruszenia z kolejnej wpłaty nie krył tato Igi Dariusz Kaczmarczyk. Płacona przez myśliwych kwota to niewielki ułamek tego, co jest potrzebne, ale jednocześnie wielka nadzieja dla jej rodziców, którzy wierzą, że uda im się zebrać potrzebne pieniądze. Na razie na koncie jest ponad 1 200 000 złotych.
Dzisiaj wydaje się, że jest wszystko w porządku. Dzięki leczeniu, które już ma, który ma podawany ten lek w Łodzi, Spinrazę, no widać już jakieś efekty.
Lecz no ciągle to jest mało, prawda? Tylko spowalnia jej rozwój, nie zwalcza go całkowicie. Nie zwalcza całkowicie tej choroby. I ten lek musiałaby przyjmować do końca życia co 4 miesiące.
Iga w domu wymaga rehabilitacji?
Tak, codziennej i kilka razy dziennie trzeba ją rehabilitować.
A to fachowcy robią, czy pan też już się tego zadania podejmuje?
To znaczy my jeździmy 2 razy w tygodniu do specjalistów, którzy mówią, co mamy w domu robić z Igą.
Zbliżające się święta Kaczmarczykowie zamierzają spędzić w domu z najbliższą rodziną.
Jak najbardziej święta spędzimy w domu z Igą, z rodziną.
Dariusz Kaczmarczyk serdecznie podziękował myśliwym za przekazane pieniądze.
No cóż, no szczęśliwy jestem i cieszę się, że są tak dobrzy ludzie dookoła nas. Chciałbym również bardzo serdecznie podziękować tutaj w Związkowi, tak, myśliwym, Polskiemu Związkowi Łowieckiego z Tarnobrzegu. Bardzo dziękuję.
Z Opatowa dla STV Jerzy Strzyż.